Sachajko, klub Kukiz piętnaście.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Opowiadam się za skierowaniem procedowanej ustawy do dalszych prac w Komisji Zdrowia w imieniu klubu Kukiz piętnaście. Omawiany projekt jest projektem obywatelskim. Został on przygotowany przez środowiska bezpośrednio zainteresowane w prawidłowym funkcjonowaniu służby zdrowia, czyli szerokie grono lekarzy, jak i pacjentów. Zwróciłbym uwagę na to, że ponad sto tysięcy podpisów złożonych właśnie pod tym obywatelskim projektem było przez bardzo długi okres czasu przechowywanych no właśnie w zamrażarce ministerialnej czy, czy tutaj sejmowej. Mamy nadzieję, że w tej kadencji obywatelskie projekty będą trafiały pod obrady Sejmu w, priorytet, w tempie priorytetowym. Wprowadzając ustawę refundacyjną, Ministerstwo Zdrowia podkreślało, że jej celem jest zmiana skali odpłatności za refundowane leki, jak również umożliwienie wynegocjowania, wynegocjowanie niższych cen pozwoli pacjentom na dostęp do nowoczesnych terapii. Niestety wprowadzenie ustawy bez koniecznego dopracowania jej i konsultacji ze wszystkimi środowiskami doprowadziło do wielkiego chaosu. Pacjenci, którzy w grudniu dwa tysiące jedenastego roku płacili za leki trzy dwadzieścia, w styczniu zmuszeni byli do płacenia nawet czterysta złotych. Lekarze z obawy przed konsekwencjami wypisywania, nieprawidłowego wypisywania leków nie wypisywali ich z refundacją, tylko wypisywali je ze stuprocentową odpłatnością. Myślę, że wszyscy pamiętamy ten sławetny protest lekarski pieczątkowy i już na samym początku lekarze zwracali uwagę na liczne problemy, mankamenty tej ustawy. Lekarze powszechnie alarmowali, iż wprowadzone przez ustawę zmiany zlikwidowały swobodę, swobodną decyzję lekarza, który leczyć, leczył pacjenta, czy powinien leczyć pacjenta zgodnie z jego chorobą oraz zaleceniami towarzystw medycznych, a refundacja ograniczała ich do, do zapisów w charakterystyce produktu leczniczego. Opisywaną patologię niweluje poprawka do artykułu szóstego ustęp pierwszy ustawy o refundacji leków. Sukces, jakim miało być umożliwienie zwiększenia dostępu pacjentów do nowoczesnego leczenia, również okazał się karykaturą możliwości nowoczesnej medycyny. Wprowadzając nowe programy lekowe, wciąż dostępność do tych programów uzależniona była od obstrukcyjnych administracyjnych przepisów uzależniających dostęp do pacjentów do leczenia nie od aktualnej wiedzy medycznej, ale od zespołów koordynacyjnych, które były bezpośrednio umocowane przy N F Z, które to zespoły nawet nie widziały chorego. Dobrym przykładem jest dostępność leków w programie lekowym w młodzieńczym idiopatycznym zapaleniu stawów, gdzie w Polsce na, na ponad osiem tysięcy chorych dzieci w Polsce leczonych jest niewiele ponad pięćset. Dodatkowo pierwszego września bieżącego roku ustępujące Ministerstwo Zdrowia wprowadziło poprawki w tym, w tym projekcie w ten sposób, że po dwudziestu czterech miesiącach leczenia, skutecznego leczenia, mamy przerwanie terapii lekowej i powrót do tej terapii lekowej jest dopiero możliwy po drastycznym pogorszeniu stanu zdrowia dziecka. Ustawa z dwa tysiące jedenastego roku w skuteczny sposób obciążyła wszystkich lekarzy dodatkowymi biurokratycznymi obciążeniami, czym naraziła ich na, na dłuższe kolejki oraz kupowanie leków ze stuprocentową odpłatnością. Jak również wprowadziła absurd uzależniający prawo do refundacji leków od tego, czy lekarz prowadzący danego pacjenta ma podpisaną umowę z N F Z-em, czy nie, a nie od tego, czy pacjent dany jest ubezpieczony. Należy przyznać, iż jedno z założeń ustawy z dwa tysiące jedenastego roku zostało zrealizowane, a mianowicie zaoszczędził N F Z, co oznacza, że więcej do leków dopłacili pacjenci. No i rzeczywiście polscy pacjenci dopłacają do leków refundowanych najle-, najwięcej w Europie, około czterdzieści procent ceny leków. Usunięcie jednego z obciążeń administracyjnych po stronie lekarzy to poprawka artykułu czterdzieści pięć ustęp drugi ustawy o zawodach lekarza i lekarza dentysty oraz czterdzieści osiem ustęp jeden ustawy o refundacji leków. Znoszą, znosi ona obowiązek ustalania wysokości refundacji danego leku przez lekarza. Lekarz ma leczyć, a refundacja jest przywilejem pacjenta i dotyczy jego dopłaty do leku w aptece. Artykuł dziewiąty ustawy o refundacji wprowadza nowość, której nie ma w dotychczasowej ustawie refundacyjnej. W systemach ubezpieczeniowych w krajach zachodnich funkcjonują, funkcjonują refundacje leków stosowanych w chorobach przewlekłych. Czyli jeżeli dany lek jest kupowany od czasu do czasu przez pacjenta, to płaci on pełną odpłatność lub częściowo w zależności od wykupionego ubezpieczenia. Natomiast w chorobach przewlekłych, kiedy pacjent stosuje lek codziennie, po przekroczeniu pewnego limitu, tutaj jest proponowana trzykrotność minimum minimalnego wynagrodzenia za płacę, koszty leczenia są refundowane w całości. Sprzyja to systematycznemu leczeniu i obniża koszty niepotrzebnych hospitalizacji. Proponowane zmiany w artykule ósmym ustęp ósmym, ósmym ustawy o refundacji zdejmują z aptek, zwłaszcza to jest ważne przy tych aptekach małych, gminnych, wiejskich, które nie są w sieci aptek, widmo bankructw wynikające ze zmian cen leków spowodowanych zmianą listy leków refundowanych, a obecnie dzieje się to co dwa miesiące. Jak również zmiana ta poprawi dostępność leków dla pacjentów w aptekach, gdyż apteki będą mogły kupować większą liczbę sztuk opakowań tych leków, a nie tak jak to się dzieje w tej chwili, tak na jutro. Kończąc, jako klub Kukiz piętnaście postulujemy o całościowe zajęcie się służbą zdrowia w zakresie wydatkowania pieniędzy, gdyż nierozsądne dosypywanie pieniędzy do systemu ochrony zdrowia z pewnością nie rozwiąże problemu. Funkcjonują systemy ochrony zdrowia, gdzie nakłady na służbę zdrowia są dwa razy wyższe od tych w Polsce, a pacjenci są dalej niezadowoleni. Równolegle możemy spotkać się z rozwiązaniami, gdzie nakłady na służbę zdrowia są na naszym poziomie i przez ekspertów uznawane są one za modelowe, a pacjenci są zadowoleni. Zwracamy uwagę, iż wieloletnie zaniechanie w informatyzacji służby zdrowia doprowadziło do sytuacji, w której odpowiedzialność za kontrolę wydatków pacjenta przerzucono na lekarzy i pacjentów, konfliktując ze sobą te dwa środowiska. Bez globalnego systemu informatycznego kontrola wydatków w służbie zdrowia jest niemożliwa. Zgadzamy się z ogólną ideą pomocy ludziom przewlekle chorym, ale tak ogólne proponowane zapisy otwierają drzwi do poważnych nadużyć, w efekcie czego możemy, może być zagrożony cały system farmaceutycznego, farmaceutyczny państwa. Reasumując, rekomendujemy przekazanie projektu ustawy do prac w Komisji Zdrowia, gdzie należy merytorycznie, wnikliwie przyjrzeć się jej zapisom pod względem kosztów dla budżetu państwa.